Witam Państwa na kolejnych etapach budowy osiedla Borowy Zakątek. Aktualnie wykonujemy prace związane z wznoszeniem budynków z poddaszem użytkowym. W tym roku chcemy zrobić 3 budynki w stanie surowym i przez zimę wykańczać je w środku. Mamy już pierwszych mieszkańców na osiedlu. Jest to budynek dwulokalowy, pierwszy, który budowaliśmy. Został zamieszkały w wakacje. Także chciałbym się z Państwem podzielić informacjami o pracach wewnętrznych, które w ostatnim czasie miały miejsce, ale to będzie w osobnym odcinku dotyczącym samych wnętrz. Aktualnie kończymy stan deweloperski takiego samego budynku dwulokalowego obok, więc będzie on zaraz w sprzedaży, będzie oddany do użytkowania na pewno w tym roku, więc osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu. Jeżeli chodzi o budynek z poddaszem użytkowym, przypomnę tylko, że ma on aż 168 m2 i pomieści śmiało 4-5 osobową rodzinę. Z kolei budynki parterowe, które widzimy za mną, jeden z nich jest na etapie prac wykończeniowych oraz zagospodarowania terenu związanego z systemem nawadniania oraz trawą, zagospodarowaniem ogrodu i tak dalej, a drugi mamy już na etapie stanu deweloperskiego. Będziemy przystępować do prac wnętrzarskich. Chciałbym zachęcić Państwa do śledzenia i oglądania informacji na temat budowy osiedla Borowy Zakątek, czy to na Facebooku, czy na YouTubie. Zapraszam do oglądania kanału. Osoby zainteresowane naszymi produktami do spotkania w biurze, które znajduje się w Opolu przy ulicy Krzanowickiej 2.